Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic 1 i w dzisiejszym odcinku mamy tak naprawdę jeden, jedyny plan. Dostać się do starego obozu. To też uczynimy za pomocą po prostu runy. Przegapiłem już runę na pewno, tak, dobra. Nie wiem, sobie zdejmiemy na przykład do magów wodę, a weźmiemy do magów ognia. I tam nas będą wszyscy, dosłownie wszyscy bić jak chcą. Może nie jak chcą, ale będą nas po prostu bić. I będziemy musieli tam wszystkich wyrąbać, a idziemy tam z jednego powodu, o którym zaraz wam po prostu opowiem. No serio, bez magia ci się skończyła, serio. No nie wkurzę mnie już tym. Dobra, Dragot. I tyle z tematu. I patrzacie teraz.
Hej, ty, co tu robisz? Uciekaj, albo wezwę straż.
Podejrzewałem, że prędzej czy później ktoś spróbuje użyć pentagramu, ale w odróżnieniu od tego zdradzieckiego kowala Stone'a, ciebie już nie potrzebujemy.
Straż, tutaj! Czego tu szukasz?
Gdzie jest Stone?
Za kratkami.
Nie masz tu czego szukać.
Ale ciebie czeka miły, przytulny grób. Brać go, chłopcy! Posiekać go!
Ha, ha, ha.
A już, zejdź mi z drogi!
Myślę, że mają tu z nami szansę.
Haha, spadaj!
What the fuck, dobra. Nie wiem.
Co zamierza? Co za...
Okej, i patrzcie. Nasz miecz ich po prostu podpala i to jest po prostu najlepsze w tym mieczu. Może podpalić wszystkich innych, wszystko dookoła może podpalić. Oczywiście strażnik jak zwykle musi stanąć w takiej pozycji niemożliwej do zaatakowania go. No dobra, nie przejmujmy się tym i po prostu idziemy dalej. Pijemy te miksturki, te setowe i po prostu będzie super i po prostu zapisujemy sobie teraz grę. Czemu ja mówię to cały czas po prostu? Powiecie mi to? Dobra, tutaj będzie też chyba jakiś jeden strażnik, jeśli dobrze pamiętam. To się chyba skryje gdzieś. Nie ma ich, nie ma ich, nie ma ich, dobra. Tutaj widzimy wszystkich magów ognia. Ja tak naprawdę tylko jednego opłaca nam się przeszukać. Jest to Torres, jeśli pamiętacie. Jest to mag ognia, który zajmował się sprzedażą, więc w ogóle super. No co, pojedynek na kurze, co? Zachciało się, kurczę. Teraz nie ma ze mną najmniejszych szans, takie coś w ogóle. Tam widzimy kruka w ogóle, what the fuck, co nie? Możemy zabić kruka, więc z czego miałby postać dodatek, no z kruka, co nie? To w ogóle. I nie ma kruczka. Tyle było. I po kruczku, można by rzec.
Okej. Kryty ładnie wchodzą, wszystko. Bo teraz to można sobie wręcz z kuszą chodzić i wszystkich wybijać. Chodź, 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 no chodź, no chodź, no chodź, no chodź, pięknie. Jeszcze ktoś tu chce zginąć? Na razie nie. Gdzie jest Torres w ogóle? Gdzie jest do cholery Torres? On tu zawsze był. Ej, gdzie jest Torres? Bo mi się go bardzo przydałoby mi się go przeszukać. Bo on miał tam sobie pierdyliard miksturek, pierdyliard... Nie wiem. O, jest Torres, czemu on tutaj jest? Ja nie wiem. Weźmiemy u niego tylko te rzeczy, które są nam potrzebne, czy te wszystkie miksturki śmieszne. Boże, tych miksturek siły tutaj jest, masakra. Pierścień Mordraga? Czemu ma pierścień Mordraga w ogóle przy sobie? I co? Mam tutaj te wszystkie rzeczy. Niezbyt nam się w ogóle przydadzą te rzeczy. Nie chcę ich brać, bo po co po prostu. W ogóle tam się teksturki bagują. Mam teraz tyle czarów, że możemy nawet się pobawić czarami. Jeszcze bardziej niż wcześniej. Coś tutaj jest, a raczej ktoś, nic tu nie ma. Najpierw sobie pogadamy z Gomezem. No, nie wiem, czy to będzie jakaś długa rozmowa. Tak zginiesz, więc czemu stawiasz opór, strażniku bramy? Czemu nie chcę zginąć? The fuck.
Do diabła, czemu mnie...
Chodź tu, strażniku bramy. Okej. Nie pierdzielcie, że zwykli strażnicy bramy mnie teraz załatwią. To było wręcz głupie. Dobra. Miksturki, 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 miksturki. Te setowe po prostu. Mam ich tyle, że szkoda ich nie używać. Dobra. Najpierw sobie oczyścimy te komnaty cieni, ponieważ tam wtedy się wchodzi do lochów, a potem też, żeby się Stone'owi nic się nie stało i w ogóle, co nie. Siema Bullet w ogóle. A nie, to jest blizna, któremu już zabrałem wcześniej. Zabrałem mu już wcześniej wszystko, jeśli chodzi o... A taki będę sprytny, kurczę. I co, zaskoczyłem cię? I co teraz powiesz na to? Dobra, tam jest do kuźni, tam w kuźni nikogo nie ma. Więc spoczko. Blizna też już tam niczego nie będzie miał, bo...
W ogóle what the fuck, skąd oni idą? Stąd? Fuck this shit. Chodź tu, chodź tu, strażniku, nie uciekniesz mi. A, wszyscy wybici. To co lubię. Dobra, tam do rochu sobie zejdziemy później. I teraz zacznę tylko sobie pójść do... Nie, nie do klasztoru. Do siedziby magnatów i... O, Artro w ogóle. Ja mu już miecz zabrałem. To nawet w miarę dobrze, bo teraz byłby dla nas sporym kłopotem. W ogóle. Dobra. Tam jest Gomez. Na razie Gomez nas po prostu nie chce bić. Bo najpierw musimy z nim przeprowadzić krótką sekcję dialogową i po prostu potem go zaciukamy jak zwykłego psa. No, siema Gomez. Koniec. Co? Że co, proszę?
Jeśli szukasz... No, i żeby mi to był ostatni raz.
Koniec. Powiedzcie mi czemu? Zresztą kto by się tym przejmował.
Nigdy więcej tego nie próbuj.
<laughs> Dobra, sorry za tego faila, sfailiłem jak <laughs> mało kiedy. Największy fail w moim życiu. Może do niego podchodzimy. Jest. Udało się pokonać Gomeza. Gomez nie jest tak naprawdę jakoś bardzo trudny, jakoś bardzo trudny. <gasps> Idą po nas? Szybko najpierw. Eliksirki, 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 szybko, tak na faście, na faście, na faście razy dwa. Fuk, dobra, na faście razy dwa, spoczko. Polecam. On ma fajną broń, ale z Urizielem takie coś nie ma szans. To jest Gniew Innosa. To jest broń bardzo podobna, jak widzicie na obrazkach, do siebie. Tylko Uriziel ma takie ząbki na ostrzach i jest w ogóle fajniejszy, fajnie wygląda wszystko. Wszystko jest tu fajniejsze i w ogóle. A Gomeza już ogarbiłem, bo już gdyby było, ja bym się musiał wracać. Ale chyba go ograbiłem wszystko. Tak, już go wszystko ograbiłem. Bo Gomez trzyma przy sobie klucz, który jest potrzebny do uratowania Stone'a, który... Ej, kto? O ty kurcze. A taki unik.
Dobra. Stone, znaczy Gomez trzyma klucz, który jest potrzebny do uratowania Stone'a, a dokładnie otworzenia po prostu celi jego. A Stone, uwaga, ulepszy nam naszą zbroję. Stone jest najlepszym kowalem w całej kolonii karnej i dlatego...
Spokojnie, bez nerwów, wygrałem!
Pff, wal się. Bulit, kurczę. Strażnik. Czemu przede mną ucieka przecież? Oni powinni przede mną uciekać. Ej, strażnicy nie. Kurczę, a potem zaatakuje Stone'a. Boją się mnie teraz? Wszyscy? Tak trochę nie fajnie, szczerze mówiąc. No, w końcu, dobra. Zapiszę sobie grę może na jakichś pobocznych zapisach. <laughs> Ktoś tam ziewa w ogóle. Jak śmiesz ziewać w mojej obecności. Co to jest? Jakieś tam, jakieś dół. No, źle poszedłem, źle poszedłem. Tutaj się idzie teraz, dobra. Tam była teksturka. Więc tak trochę dziwnie. I Stone jest tutaj, w tych drzwiach. Siema, Stone, a w innych drzwiach po prostu nic nie ma.
Czego chcesz? Nie wyglądasz mi na jednego z siepaczy Gomeza.
Masz rację, nie pracuję dla Gomeza.
Masz rację, nie pracuję dla Gomeza.
Więc jak się tutaj dostałeś? Tylko Gomez ma klucz do lochów.
Dostałem go od niego.
Chcesz powiedzieć, że to ty załatwiłeś Gomeza?
Dokładnie.
Stary, nie wiedziałem, że stać cię na coś takiego, ale cieszę się, że ten przeklęty bandzior dostał wreszcie, co mu się należało.
Ja też się cieszę.
Ale dlaczego mnie uwolniłeś?
Usłyszałem, że siedzisz tu zamknięty i pomyślałem, że mógłbym załatwić Gomeza i zwrócić ci wolność.
Cóż, wielkie dzięki. Jestem ci niezmiernie wdzięczny. Wpadnij kiedyś do mojej kuźni, to pogadamy.
I teraz tak.
Do
On sobie pójdzie do kuźni. My oczywiście pójdziemy za nim i tam będziemy mogli ulepszyć nasz obecny posiadany pancerz. Mikrofonik, mikrofonik i spoczko. No go tu będziemy ochraniać oczywiście. Tutaj jakoś strasznie szybko nie chodzi, więc sobie pójdziemy tak jak on, będziemy zajebiście tak jak on. Dobra, tutaj teraz do góry, do góry, do góry. No, kilku strażników powybijanych, nie przejmuj się tym. Idź dalej, idź dalej oczywiście. W ogóle ciekawi mnie, dlaczego najlepszy kowal w całej kolonii karnej trzyma jakiś tam sobie zwykły mieczyk. Dafu po prostu. Dobra, nieważne, nieważne. Idziemy sobie spokojnie, nie śpieszy nam się, w końcu to jest już końcówka gry. Trzeba tu pobyć jak najwięcej, bo już niedługo nie będziemy tu co oglądać.
On sobie przejdzie przez... No kuźwa.
Przepuść mnie!
Idź, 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 biegnij. Idziesz czy nie? Stone. Koniec. Idziesz? Dobrze, idziesz. Sam ten Stone się tutaj baguje. Czy ty odpierdzielasz za przeproszeniem? Kurczę. Właśnie o to się martwiłem. Gdzie jest Stone? No, w końcu normalnie sobie poszedł. Jak normalny ludzki człowiek. Aż go za to można podziwiać. Ach, musiał zamknąć i otworzyć drzwi, oczywiście. Idziesz, idziesz, dobra. Teraz tak, on sobie pójdzie i się włączy automatyczna rozmowa, oczywiście. Ej, Stone. Dobra.
Przepuść mnie! A, jesteś. Mam u ciebie dług wdzięczności za wypuszczenie mnie z lochu. Wiesz, tak sobie myślę, nie mam nic cennego, co mógłbym ci dać, więc może zamiast tego wykuję dla ciebie coś specjalnego. Może jakiś pierścień albo coś w tym stylu.
Dobra, ciekawi mnie, dlaczego Gomez go w ogóle zamknął w tym lochu.
Dlaczego Gomez kazał zamknąć cię w lochu?
Ten sukinsyn ubzdurał sobie, że spiskuje potajemnie z magami ognia. Nie zabił mnie tylko dlatego, że jestem najlepszym kowalem w całym starym obozie. No i wrzucił mnie do tej zapluskwionej celi i wypuszczał tylko wtedy, gdy była dla mnie jakaś robota.
Dobra, można mnie wzmocnić tą zbroją.
Możesz dla mnie wzmocnić tę magiczną zbroję?
Jasne, daj mi ją i zaczekaj chwilę.
No i on sobie kuje, kuje, kuje tą zbroję w ogóle. Kuje jakby pręt.
Oto twoja wzmocniona zbroja. Teraz jesteśmy kwita.
I dobra, i koniec.
Do zobaczenia.
I mamy wzmocnioną zbroję. Teraz patrzajcie na to. Wzmocniona magiczna zbroja. 6000 kafli. Ochrona przed bronią 100. I to jest już najlepsza zbroja w całej grze. Tam mogliśmy jeszcze jakiś pierścień od niego dostać, nie wiem. Wolę zbroję jednak. Teraz tak. Torus? A co mi tam zabiega? Czemu ja nie napisałem Z? Dobra, nieważne, nieważne. Ale Torusie, Torusie. Już nie żyjesz. Hehehe. Ach, ten Torus, ach, ten Torus. Kurczę. No i to w ogóle tutaj teraz wszyscy.
Gość przestał się ruszać. Zabiłeś go.
Serio?
Dobra.
Historii musi być jednak
I to wszystko, co ja tutaj chcę zrobić w tej grze całej. Teraz jedyne, co mi pozostało, to uwaga, iść do świątyni Śniącego oraz... No cóż, zabicie go. <laughs> Do nekromanty. Okej, więc... Sorry wielkie. Zobaczymy, jakie mamy jakieś questy? Nie mamy żadnych questów, lol. Dobra, więc teraz tak, moi drodzy. Zobaczymy tylko, czy mamy jeszcze jakieś opcje dialogowe z Xardasem. Jeśli nie mamy, to spoko. Jeśli mamy, to też spoko. Zobaczymy sobie teraz tylko te opcje dialogowe, tak jak już wspominałem. Xardas, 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 Xardas. No dobra, czyli nic nowego dla nas ewidentnie nie ma. I nie potrzebuję niego nic nowego. Więc... God. Teraz ja już się z wami pożegnam. Oczekujcie kolejnego już prawdopodobnie ostatniego odcinka, bo niewątpliwie będzie ciekawy. Sorry za krótki odcinek, ale niestety jedynie to chciałem ująć w tym odcinku. Chociaż wiecie co? W sumie. Czekajcie, gdzie się idzie do... To tędy. Dojdziemy tylko do wejścia do świątyni Śniącego i na tym się zakończy jednak odcinek. Zapiszę sobie grę jeszcze. Tak. W tym save, gdzie tu byłem. Nie szkodzi, nie szkodzi. Dojdziemy sobie tylko do tej świątyni Śniącego, do wejścia do świątyni Śniącego. Kąsacz w ogóle. Chcesz oberwać? <laughs> Jeb. Na hita, jak ja to kocham. Dobra, nie to, tylko mapa, kurczę. Dobra, to jest gdzieś w tamtym kierunku bynajmniej. Myślę, że się nie zgubię. W ogóle ile tu jest tych grzybów w ogóle. Nie wiem, czy takie rzeczy jak roślinności też respi. Dobra, mamy Uruszaka. Widzimy się z nim ostatni raz, więc... Nark, koleś i... Idziemy sobie teraz tutaj i będziemy już... Jesteśmy przekoksami, jesteśmy maksymalnie ulepszonymi. W zasadzie to nie maksymalnie, bo jeszcze mogliśmy być jeszcze bardziej, jeśli wykorzystaliśmy by wszystkie miksturki, tak jak należy, i wszystkie bony do właśnie. Da się w ogóle teraz otworzyć ten kołowrót?
Ta, da się, czemu ja się męczyłem z kropicą. Tego to ja nie wiem i tego chyba nikt nie wie. Zakończymy odcinek. Zaraz. Jedyne co nie jesteśmy wykoszeni, to zręczność, ale no, ze zręcznością to przeżyję, bo tak większość to ja się posługuję mieczem i spoczko będzie. Więc teraz tak, wypijemy sobie już te wszystkie napoje, napoje, napoje. O, i esencja zwinności akurat. I mam coś tutaj, coś do siły? Mamy też do siły. Czyli mamy, uwaga, 98 siły, akurat mój rocznik i 113, jak chcemy, to możemy mieć 133 siły. Dobra, więc ja tam tylko jeszcze dojdę do wejścia do świątyni Lśniącego i zakończę odcinek, będzie trochę dłuższy. Jest zaoszczędzę czasowo na kolejnym. A kolejny będzie naprawdę długi, około 30-40 minut będzie trwał zapewne, więc tu już sobie zapiszemy. Ja już wam podziękuję za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie.